Wzięłam tego mopa, zaczęłam tak tańczyć.
A, a, a mop?
Ale ty się skupiaj na moim, na moim ciele, tak?
Na twoim ciele się skupiam.
Tak.
I na...
<laughs> Podniecacie to, czy nie?
Ale mop też trzeba, ale tak, tak, podnieca. Ale byś musiała teraz tak, że krok, mop, krok, mop.
<laughs> A jak on to po prostu widział, no to jak każdy facet, na pewno się podniecił, tak?
Ja pierdolę.